Moi drodzy, dzisiejszy dzień przejdzie do historii. Nie tylko dlatego, że minęło już ponad 9 lat od premiery Wiedźmina 3 Dziki Gon, czyli umówmy się, no chyba każdy z nas to potwierdzi, najlepszej gry, jaka kiedykolwiek wyszła, ale fakt, że po tych 9 latach dostajemy kolejne przygody Geralta i jego kompanów. Zapytacie tylko oczywiście, jakie to będą przygody, jak one będą przygotowane. Okazuje się, moi drodzy, że ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia, więc możemy stworzyć takie przygody, jakie tylko chcemy i dać szansę nie tylko Geraltowi, ale również i jego kompanom na przeżycie kolejnych przygód. Mamy oficjalną informację, oficjalną premierę i, moi drodzy, oficjalny trailer, czyli myślę, że najlepszy pakiet, jeżeli chodzi o 9. urodziny naszego Wiedźmina. Nie ma co przedłużać, zapraszam Was bezpośrednio do subskrypcji, gdyż teraz będą pojawiały się nowe materiały w związku z premierą Wiedźmin 3 Redkit i przechodzimy sobie bezpośrednio do analizy naszego trailera. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Tak więc, moi drodzy, przechodzimy sobie bezpośrednio do analizy nowego trailera do Wiedźmina 3. Wow, jak to brzmi. <laughs> Moi drodzy, The Witcher 3 Redkit Official Trailer oficjalnie mamy tutaj pokazane na kanale The Witcher, więc pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić Was do oglądania. Będzie to taka analiza i poniekąd właśnie też zapowiedź tego, że już wkrótce na naszym kanale będzie jeszcze więcej kontentu, jeżeli chodzi, prawda, o naszego Wiedźmina i samego Wiedźmina 3 Redkit, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do subskrypcji, do oglądania i przechodzimy sobie bezpośrednio do naszego oglądania i analizowania. Tak więc zaczynajmy. Widzimy sobie tutaj bezpośrednio naszą płotkę Geralta, który zmierza do miasta. Mieliśmy troszeczkę jeszcze Geralta pokazanego w troszeczkę innym outficie przed sekundą, ale widzimy tutaj już pierwsze informacje, że potężne narzędzie moderskie dla PC. I tutaj, moi drodzy, już bardzo ważny punkt, właśnie widzimy fajny taki, który pierwszy rzuca się w oczy, jak tutaj jest piękne słonecznie, jeżeli chodzi o nasz zamek. Zobaczcie, że właśnie tu już mamy informację, że jest to mod stworzony właśnie przez jednego z graczy i zobaczcie, jak właśnie pięknie wygląda ta kolorystyka baśniowa, którą znamy z dodatku właśnie do Wiedźmina, jeżeli chodzi o to, jak tam właśnie było pięknie wszystko przedstawione. Tutaj, moi drodzy, naprawdę fajnie, że można to przenieść zarówno właśnie do tych podstawowych naszych dobrze znanych lokalizacji. Jest ok, tutaj widzimy nasz dziki gon, też właśnie ten klimat tego naszego trailera i informacja o tym, że możemy właśnie stworzyć nowe questy, bo wielu z Was się mnie pytało, czy będzie można stworzyć nowe questy, jak to prawda będzie właśnie wyglądać i tak jak widzicie, moi drodzy, możemy stworzyć własne questy, czyli zadanka, przerywniki filmowe i nie tylko, więc ogranicza nas tylko i wyłącznie nasza wyobraźnia, możemy dowolnie sobie tutaj wszystko tworzyć, mamy bardzo fajne pokazanie tutaj wszystko, jeżeli chodzi, prawda, o naszych bohaterów, czyli tutaj właśnie Geralta i Yennefer. Mamy tutaj też informację, że to Skellige, więc dobrze nam również znana scena i również tutaj możemy kontynuować nasze przygody oczywiście. Bardzo fajnie pokazane właśnie też pod względem tego, jak to się wszystko programuje. I tutaj właśnie mamy bezpośrednio modele naszych postaci. Fajnie, będzie można zmienić sobie właśnie tutaj bardzo dużo i bardzo mi się, moi drodzy, podoba w tym trailerze, jak to jest pokazane, że wszystko jest takie, wiecie, łatwe, przejrzyste, że te narzędzia są faktycznie dla graczy i że nie jest to na zasadzie tak, że trzeba być nie wiadomo jak dobrym programistą, prawda, czy wiecie, bardzo dobrym informatykiem, tylko że każdy z nas na tyle, ile potrafi, będzie sobie mógł, prawda, stworzyć własne mody oraz oczywiście pobrać te mody, które są stworzone przez innych graczy. I ja, tak jak wspomniałem, nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł zagrać w mody przygotowane przez was, gdyż wiecie, że ta przygoda nasza z Wiedźminem ma już naprawdę bardzo długi okres czasu, jeżeli chodzi o nasz kanał i nasze wspólne przygody. Super to wygląda, widzimy też właśnie, jak na postać składa się bardzo wiele detali i jest naprawdę wszystko fajnie przedstawione.
Okej, mamy tutaj również i bardzo ważną scenę, kiedy Geralt się kąpie. Ja też, moi drodzy, nie będę się chwalił, że kąpię się, co prawda raz na tydzień, ale zawsze coś. Ale widzimy tutaj oczywiście nawiązanie do naszego prologu Wiedźmina III. Piękne właśnie tutaj informacje. I tutaj też, zobaczcie, są bardzo fajnie pokazane te strzałeczki, prawda, jak tutaj wszystko wygląda, jeżeli chodzi o programowanie tego wszystkiego. Super. Tutaj mamy, moi drodzy, kolejną bardzo ważną rzecz, czyli mamy bezpośrednio potworki, tak? Tutaj mamy pokazane właśnie, jak te potworki wyglądają z lewej strony, tutaj bezpośrednio w grze i tak, moi drodzy, wygląda mniej więcej to, co jest narzucane na postać, prawda? Czyli to też będziemy mogli dowolnie sobie modyfikować te postacie i też mamy niesamowite doświadczenie właśnie z Wiedźmina Pogromcy Potworów, czyli tego mobilnego, którego wspólnie sobie nagrywaliśmy, że tam mieliśmy bardzo fajnie takie te różne bossy ulepszone, dużo fajnych historii, sytuacji. Ja nie mogę się doczekać czegoś, co jeszcze poruszę w kolejnym odcinku. Myślę, że może tutaj niektórzy z naszych widzów się domyślają, którzy są z nami od dłuższego czasu. Ale widzicie, tutaj nawet taka drobna zmiana sprawi, że ten potworek będzie wyglądał inaczej i będzie można sobie, prawda, zrobić bardzo fajne mody. Również, prawda, takie zadanka, prawda, jak były też kiedyś w Wiedźminie, że trzeba, prawda, tutaj wykonać zlecenie na trolla. Okazuje się, że troll jest naszym ziomkiem, że wcale nie musimy, tylko wystarczy sobie z nim porozmawiać i okazuje się, że naprawdę fajnie się kończy to zadanko, więc ja nie mogę się doczekać właśnie takich zadań, znając dobrze naszych graczy Wiedźmina, to kochane community i oczywiście to, że mamy wszystko dostępne bezpośrednio, tak jak właśnie twórcy tworzyli Wiedźmina, tak i my właśnie mamy tutaj super pokazane. Nie mogę się doczekać tego, jak zobaczymy już wkrótce wiele nowych potworków. Super, tutaj mamy. Modyfikuj przestrzeń i środowisko, więc bardzo fajnie też pokazane. O, widzicie, parę drobnych kliknięć i naprawdę pokazuje nam się tutaj zupełnie nowa miejscówka. Świetnie to wygląda. Mamy łódeczkę i oczywiście Geralta, który tu biega. No i zobaczmy, moi drodzy, jest nasz kumpel Dijkstra. Niektórzy tutaj, prawda, sobie brali go za kumpla i, prawda, tam sobie rozmawiali, czy coś właśnie idziemy w kierunku Radowida i coś tam sobie działamy. Okazuje się, że nawet nasz Dijkstra może wyjść, prawda, ze swoich miejscówek, gdzie był właśnie znany miastowy i może on znaleźć się w pięknej krainie, gdzie tutaj właśnie mamy właśnie z dodatku do naszego Wiedźmina coś pięknego. Daj upust swojej kreatywności. No naprawdę wygląda to niesamowicie, czyli nawiązując właśnie też to, co wspomniałem, że każda postać będzie mogła sobie tutaj przeżyć również nasze fajne przygody. Fajna szansa, że można sobie właśnie każdą postać super przenieść. I oczywiście z każdego również tworzyć Wiedźmina. Oj, to, moi drodzy, jest mistrzostwo, bo tutaj mamy tą scenę z Triss, gdzie no niestety, prawda, dla Triss, no bardzo wielu wybierało Yennefer i tutaj już wtedy było, że może to raczej będzie, wiecie, taki friendzone właśnie tutaj ze strony Geralta i Triss. Okazuje się, że tutaj nawet Geralt się może wybrać, prawda, na tą piękną zabawę z Jaskrem. No oczywiście <laughs> mod nam na to pozwala, więc tak jak mówię, ogranicza nas tylko i wyłącznie nasza wyobraźnia. No ale jak doskonale wiemy, Jaskier zawsze coś opowiada, co się działo, jeżeli chodzi o swoje ballady, jakie to, prawda, również przygody przeżył, więc jak widzimy, wszystko jest przed nami. Super to wygląda. I moi drodzy, oczywiście nie mogło zabraknąć naszego pięknego kompana, czyli naszej płotki. Coś pięknego, widzieć z powrotem po prostu płotkę i super, właśnie idealnie to jest pokazane, jak ten drobny bug, gdzie niektórzy, wiecie, by powiedzieli, ojoj, zdarzyło się, tak, przepraszamy, że to właśnie tak wygląda, ale To jest właśnie piękne, że CD Projekt Red postanowił, że ta płotka na dachu stała się takim znakiem rozpoznawczym, tak? Że myśmy to przyjęli z uśmiechem wszyscy i naprawdę pięknie to wygląda, że widać tę piękną słowiańską chatę. Tutaj mamy płotkę, tutaj naszego Geralta. No moi drodzy, ja się czuję po prostu jak podczas premiery naszego Wiedźmina, kiedy pierwszy raz przeżyłem tą naszą piękną przygodę, ale oczywiście będziemy sobie również grać na streamie, więc na pewno nie ostatni raz będziemy wspólnie przeżywać naszą przygodę i nasze kolejne mody, które umożliwią nam przejście właśnie w kolejny sposób, właśnie na różne sposoby naszego Wiedźmina. Super to wygląda. Dąż do społeczności moderskiej i widzimy tutaj również właśnie bardzo fajną zmianę, jeżeli chodzi o, widzicie, różną pogodę. Tutaj mamy bardzo słonecznie, tutaj mamy to niebo aż takie mocno czerwone. I tutaj mamy również no taką miejscówkę, powiedziałbym, że przypomina mi to bardziej Miraża, no nie? Że tak powiem. No ale naprawdę fajnie to wygląda, że tutaj mamy już bezpośrednio, myślę, że już zapowiedzi po trochę tego, co właśnie ludzie będą tutaj sobie tworzyć. Oczywiście nie mogło zabraknąć Leszego, czyli jednego z moich ulubionych bossów. Tutaj oczywiście nasz dzwonik, który pamiętacie, moi drodzy, też na pewno jak biegłem po niego. Naprawdę świetny klimat, tutaj jest oczywiście Leszy. I moi drodzy, tutaj mamy, zobaczcie, Jaskra, który oczywiście będzie opowiadał, jak to pięknie wojował jako wiedźmin, gdyż doskonale wiemy, że Jaskier jest bardzo potężnym, prawda, tutaj naszym wojownikiem. No i faktycznie będzie również i on miał szansę zostać wiedźminem. <laughs> Oraz oczywiście, moi drodzy, nasz baron. Zobaczcie tylko, jak to wygląda. On ma bezpośrednio tutaj tą mimikę Geralta, a jest nałożony, prawda, model tutaj barona. Naprawdę wygląda to <laughs> niesamowicie. I to jest, moi drodzy, wiecie, wszystko oficjalne, więc fajnie to wygląda. Tutaj widzimy jeszcze końcówkę, prawda, że tutaj Jaskier i oczywiście nasz baron tutaj, prawda, ratują zapewne Geralta przed problemami, bo wiadomo, tutaj są nasi potężni kumple. No super to wygląda. Niesamowita tutaj końcówka i oczywiście informacja, że The Witcher 3 Wild Hunt już wkrótce i możemy tutaj się więcej dowiedzieć bezpośrednio na stronie thewitcher.com/redkit. Moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Słyszymy się za niedługo i dawajcie znać oczywiście, jakie mody wy planujecie stworzyć.